Witam serdecznie, witam kochani do kolejnego spotkania. Przedstaw się, jesteś unikatem, bo jesteś, bo wszyscy jesteśmy unikatowi. Jeżeli masz ochotę, ty zaprezentować się na moim nowym programie, zaprezentować siebie, swoje dary i talenty, zapraszam na link pod spodem, gdzie można zakupić tę usługę. I do końca marca jest prawie pięćdziesiąt procent obniżka. Kto nie lubi promocji? <laughs> Sama je lubię, więc zapraszam. A dzisiaj, kochani, przed nami Aneczka Kucharska. Aneczko, proszę, zaprezentuj się, przedstaw się.
Witam, moi drodzy. Nazywam się Anna Kucharska, jestem mamą trzech wspaniałych synów, artystką, inwestorką i kobietą sukcesu.
Super! A co w pierwszym rzędzie? Co byś powiedziała, że jest tobą w pierwszym rzędzie, Aneczko?
Artystka, czyli y, tworzę z pasją obrazy z zamiłowania, pasjonuję się minerałami, kryształami i to jest takie moje naturalne flow, gdzie y, wydobywam swoje uczucia, emocje poprzez no, sztukę nowoczesną połączoną z litoterapią, z kryształami i z minerałami.
Mm, pięknie. A mogłabyś się pochwalić czymś? Taką pokazać nam trochę.
Oczywiście.
Czyżby te, te obrazy z tyłu?
Te z tyłu są, tak, są jeszcze następne.
Świetnie, pięknie. No widać, widzisz, że zupełnie, no, zupełnie, zupełnie.
Kryształ górski, on przedstawia wiosnę. Tutaj są różne formy i techniki. To jest po prostu zabawa, moja droga Grace, taka dobra, pozytywna zabawa, w sensie takim, że tworzymy z pasją to, co kochamy i to, co robimy. Pasjonuję się naturą, inspiruję się naturą i wszystkim, co jest wokół z tym związane. Inspiruję się też wspaniałymi ludźmi. I czasami jest tak po prostu taki flow, taki spontan, przychodzi mi do głowy na przykład dana technika, kolory, bo tutaj też wchodzą w grę kolory, tak, czyli koloroterapia, jak działa na nasze zmysły, na wzrok, tak, możemy się ładować tak zwaną pozytywną energią. No minerały w większości ludzi może nie wie o, o takich technikach uzdrawiających, o bursztynach każdy wie. I minerały też mają na takiej zasadzie, że są na przykład na miłość, na przyjaźń, na dodawanie energii, no to już zależy jak kto chce, na bogactwo, na przykład cytryn. To są takie mega fajne.
A, czyli ty tak podchodzisz głębiej troszeczkę.
Zawsze do źródła. <laughs>
Super. A czy ty gdzieś to wystawiasz, sprzedajesz? Jak można otrzymać coś takiego, zakupić?
Tak, mamy profil na Facebooku, na Instagramie. My nie idziemy tak bardziej komercyjnie, bo ja robię te obrazy z moją przyjaciółką, robimy jeszcze naturalną biżuterię też. I co ciekawe, moja droga Grace, tak jak tutaj, ogólnie jestem technologiem żywności z wykształcenia i architektem terenów zielonych.
Mhm.
I tą wiedzę też skumulowałam przez lata i szukałam czegoś innego, bo ja uwielbiam inne rzeczy niż większość, tak? Czyli wprowadzasz coś na rynek, w cudzysłowie, coś takiego pięknego, wyjątkowego, tak jak ja uważam, że każdy z nas taki jest, tak? Tylko ten potencjał trzy, trzeba z siebie wydobyć. To jest takie moje know-how, które zdobywałam no długo. Sprawdzałam i tak jak niektórzy na przykład mówią, że te informacje, że to, to i tak, to jest takie, a to jest takie, czyli ja idę do źródła, generalnie to, co nas uzdrawia, tak? To, co daje nam powera, siłę, w ten sposób. To jest takie moje
Wiesz co, ja, ja przyznam się, Aneczko, że nie zauważyłam twoich bransoletek. Czy mogłabyś pokazać jeszcze raz je bliżej?
Jest tak, tu jest czaroit i kryształ górski i co, moja droga Grace, jak działa intencja? Intencja to jest nasze takie wewnętrzne pragnienie. Ja poprosiłam, że, żeby te minerały, które są zawarte w bransoletkach, w kryształach, zostały pobierane do mojego ciała, żeby harmonizowały nasze ciało.
Mm, wiesz co przychodzi mi na myśl i ciekawa jestem, czy ktoś to robi, czy nie, żeby um, ktoś mógł się zgłosić do ciebie, żebyś mogła z taką osobą porozmawiać.
Mhm.
Ja wiem, że jesteś dobra, ponieważ byłaś na moich warsztatach i ja, kochani, ci, co mnie oglądacie, co ja powiedziałam, Aneczko, do ciebie. Ktoś to nawet chyba powiedział, że jesteśmy tak do siebie podobne, że Aneczka jest moim, moją bliźniaczą duszą, tylko milion lat młodszą wersją mnie. <laughs>
Oj tam, oj tam, oj tam. <laughs> Jak siostry, moja droga Grace, tak pięknie wygląda.
Tak jest, siostry. No bo bliźniacze dusze to nie tylko kochankowie, ale to są wszyscy ci, którzy rezonują ze sobą i czasami przechodzą wiele żyć, żeby w jakiś sposób spotkać się, pomóc, nauczyć i tak dalej, więc to jest tylko super sprawa. Jeszcze właśnie zaczęłam mówić, gdyby ktoś się do ciebie zgłosił i powiedział, okej, to jest taka moja, a, moje życie i wyczułabyś, jakie są potrzeby, jakie te ktoś ma problemy, czy coś ktoś kocha, czy mogłabyś coś takiego zrobić pod osobę?
Oczywiście, my tutaj zajmujemy się generalnie tak, tworzę obrazy, jeżeli komuś się podoba, to może automatycznie sobie zakupić, jeżeli ta energia do niego przemawia, tak? Jeżeli, tu jest też taka druga metoda, robimy na takiej zasadzie, że ym, dana osoba, tak jak mówisz, Grace, to co ona potrzebuje, gdzie zauważy, że brakuje jej w danym temacie energii, ma jakiś problem i ona wtedy mówi i ja intuicyjnie dobieram minerały i kolory. Tak? To zależy indywidualnie, bo każdy z nas jest indywidualistą, indywidualną osobą i ona czuje w sercu, co potrzebuje. Nagrywamy rozmowę na Zoomie, tak żeby było wszystko się zgadzało. Plik wysyłamy i tworzymy. Tutaj jeżeli chodzi o sztukę nowoczesną, bo to jest taką naprawdę forma żywicy połączona z barwnikami i powiem Ci, Grace, że to, co wychodzi z obrazów, to jest coś niesamowitego. Bo czasami tworzysz coś, tak jak w życiu, tak naprawdę chcesz coś, tak? Ale czasami wychodzi różnie. <laughs> I tu w formie obrazów jest taki przekaz, nawet indywidualne warsztaty też robię, czyli jak ktoś ma możliwość i chce, z miłą chęcią zapraszam, może przyjechać i po prostu jeden na jeden on sobie może sam stworzyć ten obraz. Ja tylko podpowiadam, jak wykorzystać taką metodę.
Wow, to jest naprawdę bardzo ciekawe, Aneczko, bardzo interesujące.
A to, co wychodzi, tak, to, co wychodzi z obrazu, powiem Ci, moja droga Grace, długo szukałam, to jest taka forma też terapii, czyli czasami w człowieku coś siedzi głęboko i nie każdy chce o tym mówić, tak? Nie każdy. A w formie obrazu te emocje, uczucia wylewasz na płótno i to zostaje już na całe twoje życie, tak? Taka twoja pamiątka. To jest coś niesamowitego.
Coś jak zdjęcie z tego punktu energetycznego, gdzie ktoś w tym momencie był. Za jakiś czas to może się zmienić. Niemniej jednak, no cudowne, cudowne, ale wiem też coś, że ty nie chwalisz się na razie, że pisałaś książkę i coś z tą książką.
Dokładnie. Tak.
<laughs>
Tak, tutaj jest ta moja książka.
To
Pamiętasz, Grace, jak rozmawiałyśmy, tak, numerologicznie, żeby datę, no po prostu pewne, to, to co sama mówiłaś, w moim życiu się dużo pozmieniało, ale jestem za to bardzo wdzięczna, bo zamknęłam firmę, spółkę sprzedałam, gdzie rocznego obrotu mieliśmy w firmie mieliśmy sześćset pięćdziesiąt tysięcy na rok, tak, w spółce mieliśmy dwieście czterdzieści tysięcy na rok i po prostu, Grace, ja już miałam dosyć. Ja już miałam dosyć tego systemu w Polsce, który, no musisz, ja tak naprawdę pracowałam dwadzieścia cztery godziny praktycznie na dobę, bo musisz być cały czas na bieżąco. I y, doszłam do wniosku, że moje życie nie polega tylko na, na ciężkiej pracy, tylko na tym, co, co, co kocham, co chcę spełniać. Te obrazy to jest taka moja, mm, moja inwencja twórcza i zostaje coś po mnie, tak? Na lata, bo to jest też taka inwestycja, wiesz, Grace, są osoby, też spotkam się z osobami, które wyceniły moje obrazy, tak? To już są eksperci. Spotykam niesamowite osoby i tak jak właśnie mówisz o marketingu, o reklamie, teraz taką panią Danusię poznałyśmy, ona też właśnie bardziej tak indywidualnie sprzedaje minerały i też nam podpowiedziała, gdzie możemy się wystawiać, gdzie jest takie zainteresowanie, gdzie ludzie kupują. Także to wszystko będzie na, na Facebooku, teraz też tworzymy stronę internetową I tak krok po kroku do przodu, do przodu.
I to czy, bo ja o tym nie wiedziałam, o tej spółce. Ja wiedziałam, że masz wydać książkę, ale nigdy nie wiedziałam tak naprawdę, co ty robisz na co dzień.
Mhm.
Tak jak się ma swój biznes, co ja zawsze przypominam, to nie jest praca, że się nic nie robi, tylko się pracuje na okrągło.
O, dokładnie.
Okay? I w tej nowej energii, jeżeli się nie ma pasji do tego, jeżeli się tego nie kocha, to nic z tego nie będzie. Więc ty jesteś super przykładem.
Dokładnie.
Cieszę się, że to poruszyłaś. Czyli to, co już nie rezonowało z tobą, dziękuję, do widzenia, pożegnałaś.
Wiesz.
A teraz będziesz rozwijać się i będziesz szła w stronę, co kochasz robić.
Dokładnie. No ja po prostu, wiesz, Grace,
Kochani, serdecznie zachęcam. <laughs>
można spełniać swoje marzenia, moi drodzy. Można i to jest też taka moja książka, też jak stosowałam rozwój osobisty, bo motywacja daje ogromną siłę, tak, do, do dalszego etapu w życiu. I tutaj czasem jest tak, że jak człowiek, ja nie lubię tego określenia, że człowiek się zmienia, po prostu no, wchodzisz na wyższy poziom wibracji, tak? I wtedy wszystko się wkoło ciebie zmienia. Ja tak uważam. Poznajesz inne osoby.
Wszystko się zmienia. Okej, teraz jak mogę zakupić książkę?
Tak. Mam stronę internetową anna kucharska kropka p l i tam w przedsprzedaży można zakupić książkę.
Wiesz co, ja proponuję, że w momencie, kiedy rzucę to na YouTube, to ty pod spodem sama w komentarzu napiszesz kontakt z tobą, ok? Wypiszesz wszystkie strony, możliwości i tak dalej, żeby wszyscy wiedzieli, jak z Aneczką się skontaktować.
<laughs> Super.
No ale cieszę się, ogromnie się cieszę, że dobrze ci się powodzi, że dobrze idzie, że pięknie wyglądasz, że idziesz we właściwym kierunku, bo to widać i czuć na odległość. Także czy jeszcze masz ochotę coś powiedzieć na koniec, może nam zacytować coś, no nie wiem, to już od ciebie zależy.
<laughs> To tak jak mój mentor, zawsze i wszędzie możesz wszystko, tylko jeżeli sama wiesz, czego chcesz od swojego życia. Ja uważam, że człowiek jak wie, czego chce od życia, to wszystko się dzieje tak i tak, tak to, taki złoty środek, jak, jak ja to mówię, po prostu płynie, płynie. Bądź jak rzeka, bądź jak, jak woda, dostosowuj się, trzeba być elastycznym.
Takie,
Ja tak uważam.
dokładnie, jak się wie, kim się jest, jak się wie, czego chce i się wie, dokąd się podąża, to wszystko się otworzy pomalutku, cierpliwości, ale trzeba coś w tym kierunku robić.
Dokładnie.
Widzisz, ty mogłabyś w sercu wiedzieć, kim jesteś i czuć głęboko to, co odczuwasz, ale nigdy w życiu nie usiadłabyś pisać tej książki, tylko miałabyś ją zawsze w sobie, jak dużo osób ciągle ma, I nic w tym kierunku tak naprawdę nie robi, a już jak pisze, to nie kończy.
Dokładnie.
Jak już dokończy, to nigdy nie opublikuje. Tak samo z obrazami.
<laughs> Tak.
Mam obraz, mam obraz, ale... <laughs>
Musi przyjść wena, po prostu musi przyjść wena. Tak mają artystyczne dusze, tak? Jeżeli człowiek jest gotowy i wtedy siadasz, a wtedy Grace, tak jak rozmawiałyśmy, jestem taką osobą, że, że muszę to mieć, tak? Czyli w sensie obrazy, to był mój zamysł wtedy i w końcu od nowego roku powiedziałam, nie, ja, ja skupiam się po prostu na tworzeniu, tak? Kreatywnie, twórczo, tą wiedzę, którą zdobywałam i w obrazach, i niech płynie, niech płynie do dobrych ludzi. <laughs>
Dokładnie. Wiesz, z pięknej duszy tylko piękne rzeczy można tworzyć. Taka jest prawda. Ale wiesz, ja na ciebie wtedy spojrzałam i widzę dzisiaj, to widzę to piękne serce, piękną duszę. Także życzę, kochana, sukcesu, życzę powodzenia.
No tak jak Grace powiedziałaś, rok miłości, tak? <laughs> Robimy to, co kochamy.
Koniecznie, koniecznie, absolutnie, bezwarunkowej miłości.
Koniecznie. Bezwarunkowej, dokładnie.
Bezwarunkowej miłości. Fajnie, Aneczko, dziękuję Ci, kochana, dziękuję serdecznie. I Wam, kochani, dziękuję za uwagę. I zapraszam, podzielcie się, kim naprawdę jesteście bez maski. Buziaczki, uściski, pa, pa i do usłyszenia kolejnym razem.
Wszystkiego dobrego, buziaki. <laughs>
Patrz, że nie chcę cię opuścić.
O, <laughs> czuję.
<laughs> Nie, naprawdę nie chcę cię